Milena Rostkowska Galant, dzień dobry. Nadchodząca noc tylko na północnym zachodzie przyniesie nam opady deszczu i one głównie w drugiej części nocy. Poza tym przejaśnienia, miejscami rozpogodzenia, a temperatura od 4 do nawet 10 stopni. Wiatr umiarkowany. Tak jutro nad naszym krajem będą wędrowały chmury i od razu widać, że one najpierw pojawią się na północnym zachodzie i na zachodzie, ale potem będą wędrowały w głąb kraju, psując nam pogodę, przynosząc opady deszczu, ale po południu i wieczorem na zachodzie pogoda zacznie się poprawiać. Czas na szczegóły. Północno-zachodnia Polska. Tutaj w ciągu dnia dość szybko będą pojawiać się deszczowe chmury. Te podwójne czerwone strzałki mówią o silnym, porywistym wietrze i rzeczywiście on będzie dokuczliwy, bo w porywach może sięgać 70, a nad morzem 100 km na godzinę. Temperatura do 13 stopni. Na północnym wschodzie dopiero w drugiej części dnia spodziewamy się przelotnego deszczu, a temperatura do 14 stopni, wiatr umiarkowany. Natomiast na południowym wschodzie powieje mocniej. Tu porywy do 70 km na godzinę. W całym regionie deszczowe chmury, ale głównie w drugiej części dnia, a temperatura do 16-17 stopni. Tu najcieplej. Natomiast na południowym zachodzie temperatura do 16 stopni, tu przelotne opady deszczu i silny porywisty wiatr do 70 km na godzinę. Sprawdzamy kolejne dni. Piątek bez deszczu. Odpuści także wiatr. Temperatura od 10 do 12 stopni. W sobotę na północnym zachodzie deszczowe chmury. To 1 listopada. Temperatura do 15 stopni. Drugi dzień listopada z temperaturą do 16 stopni i bez deszczu. Dopiero poniedziałek w centrum i na wschodzie przyniesie deszcz, a